Jakiś czas temu Ravgor stworzył film, na którym przyznaje się do wielu rzeczy, mówi, jak mu jest ciężko, jak było mu ciężko i ogólnie opowiada swoją historię związaną tak naprawdę z, z różnymi etapami jego życia, nie? I historię również YouTube'a, jak to wyglądało tak naprawdę, jako tego takiego haha śmiesznego e, prankstera, śmiesznego youtubera, który oczywiście musi być śmieszny, żeby, żeby go ludzie oglądali, bo w momencie, gdy nie będzie śmieszny, no to już e, nie będzie tak, tak, tak fajnie. Na początku Ravgor powiedział, że żyjemy w czasach, gdzie, gdzie, gdzie jakby mamy trudność ze zrozumieniem problemu, nie? Mamy trudność z tym, że ktoś jakby mówi coś do nas i inaczej, my chcemy komuś się wygadać i tak naprawdę ludzie trochę, trochę mają w dupie, nie? Że, że, że ludzie, ludzie nie chcą słuchać tego, że, że ktoś ma cięż, ciężko w życiu, bo sami przecież wszyscy mamy ciężko w życiu, prawda? Albo ogólnie jest tak, że jakby o tych problemach się nie mówi. O, to, to, to jest, to jest dobre określenie. O tych problemach się nie mówi, bo jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że w jakimś tam stopniu musimy sobie z tymi problemami radzić razem i nieważne, czy to jest jakaś tam podstawówka, gimnazjum, czy nawet późniejsze życie, szczególnie, że w późniejszym życiu tak naprawdę już nie powinniśmy w ogóle przyznawać się do jakiegokolwiek błędu, bo w momencie, gdy przyznamy się do jakiegokolwiek błędu, no to wiecie, no to już nie będzie aż tak fajnie, bo przecież jesteśmy dorośli i powinniśmy powinniśmy brać odpowiedzialność za wszystko, nawet jeśli po prostu mamy doła, to i tak powinniśmy się brać w garść.
To był Mateusz Spysiński, który cztery lata temu skomentował materiał Ravgora, a Ravgor kilka godzin temu popełnił samobójstwo. Dla rodziny Ravgora nie będzie żadnej zrzutki. Media po tygodniu zapomnią o nim, tak samo jak o Anastazji, tak samo jak o tym morderstwie w Poznaniu. To minie. A jeżeli chodzi o mężczyzn i ich świat, to on już zaczyna się w podstawówce, tak jak Mateusz powiedział. To jest ten etap, w którym jesteś skonfrontowany z rzeczywistością, że nie ma równości, nie ma sprawiedliwości, nie ma karmy, dobro nie wraca. To jest ten etap, w którym ten grubas, który cię prześladował w szkole, w podstawówce, który wrzucał ci plecak do śmietnika, czy tam do kibla, czy gdziekolwiek inny, indziej, jest chwytany za kark przez nauczycielkę, przyłapany na gorącym uczynku, kiedy znowu cię tłucze, a ty się bronisz. I nauczycielka podchodzi do was i mówi: nie obchodzi mnie, kto zaczął, proszę się przeprosić. System wychowawczy i edukacyjny w Polsce już od samego początku dyskryminuje facetów na każdy możliwy sposób. Jeżeli dziewczynce coś się stanie, to od razu są wzywani rodzice do szkoły, od razu jest podnoszony raban i tak dalej. Facet jest stworzony do tego, żeby dostawać po dupie i być kopanym i musi się nauczyć brutalnego życia w tym świecie, nauczyć się zasad gry. Teraz kolejny raz polecam kolejnego Roberta. Robert Greene, czterdzieści osiem praw władzy. I teraz chciałbym wam przeczytać jeden bardzo ważny urywek z tej książki.
Prawo trzydzieste drugie. Graj na ludzkich wyobrażeniach. Często unika się prawdy, bo jest brzydka i nieprzyjemna. Nigdy nie odwołuj się do prawdy i rzeczywistości. Chyba że przygotowany jesteś na wybuch wściekłości wywołany rozczarowaniem. Życie jest tak trudne i denerwujące, że ludzie, którzy potrafią wykreować romans lub wyczarować fantazję, są jak oazy na pustyni. Wszyscy do nich ciągną. Granie na fantazjach daje wielką władzę. Musisz się nauczyć manipulacji. Musisz się nauczyć bycia podstępnym, przebiegłym, przewidywać przyszłość, planować i grać w szachy. W szachy życia. Jednym z podstawowych praw i zasad jest to, że kiedy masz ogień przy dupie, to nigdy nie przepraszaj. Nigdy nie pozwól sobie na to. Internet jest stworzony dla ludzi, którzy mają różne emocje, a ludzie lubią dramaty. Jeżeli popełniasz błąd, to nie przepraszaj nigdy w internecie ani na forum. Zapomnij o tym, nie odnoś się do tego, nie poruszaj tego tematu, to minie, to jak minie jak każde złe zdarzenie. A jeżeli dotyczą cię jakieś problemy, z którymi sobie nie radzisz, masz jakieś, masz jakieś problemy wewnętrzne, emocjonalne, idź do psychoterapeuty, zapłać komuś za pomoc. Będzie ciężko, bo osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent miejsc u psychoterapeutów jest zajmowane przez kobiety. Ale one wiedzą, że muszą się komuś wygadać. My tak samo. My nie możemy w sobie tłumić emocji, ale nie możemy ich epatować na cały świat i pokazywać, że jesteśmy słabi. Rozpłacz się. Rozpłacz się tak, jak media pokazują i mówią, jak te wszystkie kolorowe włosy twierdzą, że mężczyźni mogą być emocjonalni. No rozpłacz się. Proszę bardzo, rozpłacz się na kamerze. Zobaczysz, co się stanie. Stanie się to, co wczoraj jakiś widz mi napisał. Ha, Peterson, płaczek, <laughs> emocjonalny facet. To jest właśnie to. Pierwsi, którzy rzucą się do gardła twojego, to ludzie, którzy mówią, że możesz być emocjonalny i pozwolić sobie na chwilę słabości. Gówno prawda, zjedzą cię, przeżują, wyplują, jak ta maszynka do mielenia mięsa i nic z ciebie nie zostanie. Świat nie jest skonstruowany dla mężczyzn. Jest brzydki, podły, brudny i mokry. Trzeba się nauczyć w nim żyć. A jak jeżeli cierpisz na depresję, to masz prawo, bo to jest choroba. Idź szukaj pomocy. Jeżeli jesteś samotny, jeżeli żyjesz w czterech ścianach, znajdź sobie grupę. Znajdź sobie grupę innych mężczyzn. Wszyscy faceci lubią robić różne rzeczy, współzawodniczyć, w jakiś sposób sobie pomagać i wspierać się. Czy to zawody kolarskie, czy to grupy rowerowe, czy siłownia, czy ścianki wspinaczkowe, czy squash, spływy kajakowe, cokolwiek. Zacznij coś robić. Zacznij obracać się wśród innych mężczyzn, którzy mają podobne upodobania do ciebie. A jeżeli cierpisz wewnętrznie, to szukaj pomocy. Nie mów o tym całemu światu. Nikogo to nie interesuje. Absolutnie nikt się nie przejmie twoją niedolą i twoim złym stanem.
Jeszcze cię kopną w dupę. Szukaj pomocy na własną rękę u specjalistów. I teraz niech mi ktoś powie, że to jest toksyczny patriarchat. Hm. To jest toksyczny matriarchat. Ta maszynka do mielenia mężczyzn właśnie. Ravgor, spoczywaj w pokoju.